Cześć, witajcie. Jestem zalogowany teraz na koncie biznesowym Walen School. To jest konto biznesowe, ale to jest konto demo, więc chciałbym Wam pokazać tutaj kilka rzeczy. A więc po zalogowaniu tutaj od razu mamy taką informację. Aby zmaksymalizować swoje zarobki, umieść pierwszego partnera po prawej stronie swojego drzewa binarnego, czyli mamy już tutaj podpowiedź. Bardzo to jest intuicyjne. Tutaj mamy już podane, ile osób, mamy taki wykres, ile osób jest w naszym zespole. Mam w tym momencie sześć osób. Zostały one dodane na moją prawą nogę, jak widzimy. Dalej szybko możemy sobie sprawdzić stan naszego konta, oczekujące wypłaty, e-portfel i nasze kredyty szkolne. O tym będę jeszcze mówił, co to są te kredyty szkolne. Pod spodem nasza wizytówka, nasze zdjęcie oraz kod Q R. Ten kod możemy umieścić albo wydrukować na wizytówce, bądź umieścić w naszych social media i, i w momencie, kiedy ktoś ten kod zeskanuje, przeniesie tą osobę tutaj do strony rejestracyjnej. Bardzo fajne narzędzie. Jak widzimy, już tutaj pierwsze takie coś otrzymujemy. Nasze informacje, kiedy dołączyliśmy, na jakim pakiecie jesteśmy, nasza ranga oraz stopień, tutaj ważność pakietu. Jak widzimy, tutaj już są pakiety binarne, czyli będzie zarabianie także tym systemem binarnym. Tutaj nasze limity prowizji. Dalej mapa świata. Tutaj mamy podświetlone, z jakich państw dołączyli do nas partnerzy. Ja mam dwie osoby z Tajlandii, jedna osoba z Namibii, z Nigerii, Włoch oraz z Polski. Jak widzimy po lewej stronie nasze linki do zapraszania osób i możemy tutaj sobie ustawić, czy dodajemy daną osobę na lewą stronę, czy na prawą, bądź użyć takiego ogólnego do rotacji i będzie ten link przekierowywał raz na prawą, raz na lewą stronę. Tutaj więcej takich mamy właśnie narzędzi. Bardzo super rozwiązanie. Plus kolejna osobista strona z kodem, z kodem rabatowym. Nasza aktualna ranga, jestem wschodząca gwiazda. Zapraszam wszystkich oczywiście do dołączenia do mnie tutaj na to konto demo. Jest to bezpłatne i będziemy mogli tutaj tworzyć sobie takie wirtualne struktury, wirtualne zarobki. Będzie można zobaczyć, jak to wszystko wygląda w rzeczywistości. Do następnej rangi potrzebuję jedną osobę na lewą, jedną na prawą stronę. Odezwijcie się do mnie, wyślę Wam link i będziemy tutaj sobie działać bez żadnej presji. I kolejna informacja, nie mam jeszcze kwalifikacji, tak, do prowizji binarnej. Tutaj mamy około dziewięciu, nie około, a właściwie dziewięć możliwości zarobku i o tym też będę opowiadał później.
Nasze menu po lewej stronie mamy mój zespół, kup kursy, jakie kursy wykupiliśmy, ile mamy tych kredytów szkolnych. Mój zespół, tutaj mamy podział na właśnie drzewo poziomowe, binarne, downline, partnerzy bezpośredni. No jak widzicie, jest tego mnóstwo informacji. Mamy społeczność też w wersji demo to nie działa, tylko w wersji płatnej. Mój wolumen, czyli mamy wolumen binarny, planszowy, wszystkie informacje, ile zarobimy, ile potrzebujemy, aby osiągnąć dany, dany poziom bądź dane zarobki. Tak, tutaj mamy taki kalkulator właśnie wolumenu. Jeżeli jesteśmy na pakiecie niebieskim, będziemy otrzymywać dwanaście dolarów i jedenaście centów tygodniowo takiej tygodniówki prowizji właśnie z wolumenu i ta prowizja będzie się za każdym razem zwiększała. Przychód, wzrost właściwie szkoły przewidywany jest na poziomie dziesięć do dwudziestu procent rocznie, więc ta kwota również się będzie zwiększała. pięćdziesiąt dwa tygodnie to jest pakiet niebieski, tyle mamy aktywności biznesowej. Wszystko można sobie fajnie policzyć, ile można zarobić. Dalej mamy plan kompensacyjny, tutaj wszystkie informacje procentowe, właśnie prowizja wolumenowa przy danym pakiecie i ile otrzymamy pieniędzy na dany, na danym pakiecie. Tutaj chciałem powiedzieć, że dwadzieścia procent z danego pakietu idzie od razu na konto szkoły, osiemdziesiąt procent idzie dla partnerów. Tak, żeby nie było później nieporozumień. Możemy kupić bony upominkowe. Fajna opcja jako prezent, dowolny pakiet. Mamy e-portfel, wpłata i wypłata z e-portfela Walen Coin, bardzo ciekawa opcja. Tutaj już w świat krypto wchodzimy, jeżeli osiągniemy daną rangę, będziemy mieli odpowiednie zarobki i odpowiednią właśnie pozycję, będziemy mogli tutaj kopać, tak, czyli mining, wydobywać tego W L N, czyli Walen Coina. Super sprawa na przyszłość kryptowaluty, wiemy, jest to bardzo gorący temat i to będzie przyszłość. Mamy tutaj tabelę wyników, możemy sobie sprawdzić, kto jak sobie radzi. Wypłacić pieniądze oczywiście, zarządzanie profilem, czyli ustawienia tego profilu, raporty, jakie zakupy dokonaliśmy, wypłaty, tak, wszystko i wydajność rangi, takie możemy sobie też zdobyć. I mamy też przybory, czyli narzędzia promocyjne. Tutaj między innymi taka ramka na zdjęcie profilowe. Dodatkowo będziemy mogli też pobrać sobie materiały, czyli jakieś tła na zdjęcie w tle i tego typu rzeczy. Otrzymujemy także skrzynkę pocztową. Tutaj możemy komunikować się ze swoją drużyną, czyli downline'em, tak, moja drużyna, indywidualnie możemy kogoś wysłać sobie na przykład wiadomość i W ten sposób się komunikować. Mamy też centrum wsparcia. Tutaj jeżeli coś nie działa, coś nie pasuje, nie zgadza, to można tutaj zgłosić ticket i C, C R M, tak, C R M. Tutaj będzie możliwość zakupu takiego jeszcze dodatkowego narzędzia do zarządzania swoimi tutaj kontaktami. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Będę tworzył więcej materiałów na temat tutaj tego konta, pobawimy się i jeszcze raz zapraszam Was do dołączenia do mnie. Odezwijcie się do mnie po link, a lub ten link będzie gdzieś w opisie albo w komentarzu. Zapraszam do dołączenia, można się fajnie pobawić za darmo, poćwiczyć zapraszanie ludzi i na pewno zbudować coś fajnego, jakiś długofalowy biznes, który no, zapewni nam godne życie w przyszłości. Dziękuję jeszcze raz, pozdrawiam, trzymajcie się, Rafał.